Siema, witam wszystkich. Dzisiaj stwierdziłem, że sobie nagram w sumie, bo od dzisiaj można odbierać nagrody za staż, czyli zasłużona nagroda, jak to ładnie Wargamingi nazywają, więc stwierdziłem, że sobie to nagram. No i oprócz tego chciałbym tylko zaznaczyć dla widzów, którzy najbardziej się tym interesują na moim kanale, mi się wydaje, że dużo takich widzów jest. Dzisiaj, jak wiadomo, mamy 25 listopada roku pańskiego do 2021, czyli jeszcze, no właściwie można powiedzieć 2 tygodnie? Za 2 tygodnie będzie 9 listopada, tego grudnia. Czyli można powiedzieć, że za 2 tygodnie zapraszam was na odcinek z paczek. Zapraszam was na otwieranie paczuszek świątecznych, ponieważ już wtedy to powinno wszystko ładnie wejść, powinno wszystko ładnie działać. I tych paczek w tym roku będzie sporo. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobało. Oprócz tego w ogóle widzę, że mam taką fajną tą, że tak pikselki mi fajnie skaczą na koszulce. Spoko, w sensie git. <laughs> Przynajmniej jakiś element, wiecie, taki dynamiczny bardziej, nie? No bo tutaj siedzi przy komputerze, tylko nic nie robi, no to przynajmniej to jest jakkolwiek dynamiczne. <laughs> Co ja gadam? Dobra, wejdźmy sobie do gry, bo podobno ta nagroda jest, no to sobie ją odbierzmy. Zapraszam was jeszcze raz na te paczki, mam nadzieję, że wam się to będzie podobało, mam nadzieję, że na to czekacie, bo ja na to czekam strasznie. Już nawet mam intro zrobione do tego odcinka. Bardzo ładne, też mi się, mam nadzieję, że wam się spodoba, więc lecimy sobie szybko tę nagrodę. Dobra, nie będę żadnych bitew grał raczej, chyba że jakoś bardzo mnie najdzie, żeby grać tą V-ką 28. Ale szczerze mówiąc, no ja teraz FIFA, ja teraz nie gram w WOTA praktycznie w ogóle, no ostatnią bitwę zagrałem chyba ze 2 miesiące temu. Więc no gram nic praktycznie. Najwyżej będę ciął, bo też nie chcę wam zajmować za dużo czasu. Łóżka w koszarach 12 dodano, okej, zawsze spoko. 9 lat służby VK przyznano również, 2000 obligacji, bardzo fajnie, półtora bańki, spoko. Podręcznik 850k, to już tak kilka mam raczej, 250k razy 3, bardzo spoko. 3 dni premki i tak tego nie użyję. Rezerwy, co tu jeszcze jest? Styl jakiś, czołgista weteran, no okej. Lecimy sobie do nagród, bo jeszcze tutaj są jakieś te, jakby długo to nie potrwało. Więc to nie jest jakieś nie wiadomo co. Ja na pewno biorę obligacje, bo to jest coś, co mi jest najbardziej potrzebne. 3 razy tylko, ale ścierstwo. Powinno być powinno być ile chcemy do kupna, no ale dobra, no okej, no weźmy sobie te obligacje razy 3. W ogóle dziwnie, jakby dziwnie mi się strasznie myszką używa czegokolwiek. Dobra, zostało mi jeszcze 6 żetonów. Na co mogę to użyć? Szczerze mówiąc, to na kredyty mi się najbardziej... Tylko ile to daje? 300 koła, czyli mogę z tego mieć milion, notabene. Weźmy to, weźmy to, bo to zawsze nigdy nie za dużo kredytów na Na koncie trochę mi się ich zawsze przyda. Jeszcze z paczek wpadnie, więc troszkę będziemy bogaci. Teraz co jeszcze? 3 mi zostały żetoniki. Wiedza to potęga. Kolejne 250k podręcznik. No na style mnie już nie stać, bo wydałem wcześniej. Co to jest? Mogę to obejrzeć? No kurde. O, mogę. Mówiąc szczerze, to taki se ten styl i tak czy siak nim nie zagram, więc nie będę go brał. Nie będę go brał, weźmiemy sobie coś innego, tylko że <laughs> właśnie na nic innego mnie oprócz tych podręczników dziadowskich nie stać. Uniwersalny żołnierz. Z autem braterstwo broni wyszkolonym w obronie kraju i bez klasyfikacji. Aha, czyli on ma tylko bije. I on 3 kosztuje aż. Powiem wam szczerze, że tak zupełnie, zupełnie bez jakiegoś owienia w bawełnę, no to to jest zdzierstwo. To jest zdzierstwo, nie? Nie mogę wziąć obligacji więcej razy, nie mogę wziąć kredytów więcej razy. Mogę wziąć jakieś gówno style, które mi się i tak nie przydadzą. No trochę zali, szczerze mówiąc, w te wargamingi. No, nie no, słuchajcie, nie. Jest to po prostu straszne. Wargamingi, wargamingi. No chyba to wezmę, bo to się najbardziej przyda. No jednak załogę zawsze spoko móc wyszkolić. Weźmy to. No i tyle, no i więcej nie mogę zrobić nic właściwie, no bo to... <laughs> Ja już sobie myślałem, że wezmę sobie 4,5 obligacji, fajnie będzie, a tutaj nie mogę wziąć. Pokażę wam jeszcze ten czołg, nie to. A to. Czołg sam w sobie generalnie jest fajny i na pewno zasługuje na zagranie nim paru bitew, bo... No bo. Te pociski są niepotrzebne absolutnie. Haki, ile to w ogóle jest pocisków wszystkich? 42. No to weźmy sobie, myślę tak, no haki no raczej średnio. Ja myślę, że tak się będziemy bawić. Zamontujemy sobie tutaj coś na niego. Co on tutaj w ogóle, na co on tutaj zasługuje? No, ja myślę, że nikt normalny tym czołgiem jako lightem grał nie będzie, mimo że ma spoko, spoko zasięg widzenia jak na ten poziom. Myślę, że tutaj <laughs> każdy będzie starał się grać jak najbardziej po prostu pod, wiecie, pod uszkodzenia, no bo to jest czołg, który do tego właśnie służy, żeby robić nim damage i się nim bawić, a nie spotować. No także nie, absolutnie nie będę tym grał pod spota. Gramy nim w ten sposób. Ile mam w ogóle zasięgu? 406. Mam załogę do dupy, ale załoga może jakaś się akurat znajdzie z lighta. Myślę, że sobie tutaj trzeba założyć coś fajnego jeszcze oprócz tego, żeby to jakoś w ogóle wyglądało. Więc zobaczmy sobie na przykład takie płomień, znaczy nie płomień, jak to się nazywa? Zemsta chyba, nie? Dobra.
No kuźwa. Dobra. Okej. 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 Wygląd. No gdzie on jest? Aha, bo to od ósmych tierów. Nie, to nie. No, to lepsze jest. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Zapraszam was za 2 tygodnie na odcinek z paczek. Mam nadzieję, że licznie się tam zjawicie. I tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam, siema.